Dzień dobry, nazywam się Rafał Nowak, jestem chirurgiem szczękowo-twarzowym, pracuję w Medicus Clinic we Wrocławiu i zajmuję się m.in. leczeniem chirurgicznym wad szkieletowych w obrębie twarzy. Dziś chciałbym powiedzieć słów kilka na temat przygotowania do leczenia chirurgicznego. A można powiedzieć, że składa się ono z trzech etapów. Pierwszym etapem <clears throat> jest właściwe postępowanie ortodontyczne. To postępowanie określamy na początku leczenia. Tworząc plan leczenia, wpisujemy w ten plan właśnie przygotowanie ortodontyczne. Drugim elementem przygotowania jest właściwe przygotowanie przedchirurgiczne przed samym zabiegiem, które w głównej mierze polega na sporządzeniu właściwego planu operacji i przygotowaniu tzw. szablonów chirurgicznych. Te szablony chirurgiczne umożliwiają nam wykonanie zabiegu z maksymalną precyzją. Polega to na tym, że w trakcie wykonywania planu, kiedy mamy wszystkie dostępne badania, które są do tego potrzebne, możemy sobie wykonać w warunkach wirtualnych przesunięcia kostne. Te przesunięcia kostne rejestrujemy przy pomocy odpowiednich szablonów i te szablony wędrują z nami na salę operacyjną. Dzięki temu etapowi przygotowania zabiegi, które Państwu proponujemy, są maksymalnie precyzyjne. Trzecim etapem przygotowania jest to, co możecie Państwo zrobić. Przede wszystkim dobrze się nastawić do leczenia chirurgicznego. Na pewno należy liczyć się z tym, że będą przejściowe trudności, jak choćby zatykający się nos przez kilka dni, ale z tym wszystkim potrafimy sobie świetnie radzić. Potrzebne jest właśnie dobre nastawienie. Oprócz tego od takiej strony fizycznej warto zaopatrzyć się chociażby w zimne okłady, które będą służyły do minimalizowania obrzęków, w odpowiednie środki do higieny jamy ustnej, a także zaplanować sobie dobrą dietę, która będzie z jednej strony bogata w środki odżywcze, a z drugiej strony odpowiednio też miękka do tego okresu, który będzie po zabiegu, kiedy nasze szczęki nie będą w pełni wydolne. Dziękuję Państwu za uwagę, zapraszam na konsultację.